Siema, z tej strony Pawełek kropka p l. Dziś nagrywamy odcinek z tego, jak wbiłem jedną postać na dwudziestą piątą rangę. Już wam pokazuję, jak to wyglądało. Było dużo rage, powiem tyle. Nie wi-, nie będziecie mieli tego, jak się rage'owałem, tylko pokażę wam po prostu gierki, jak grałem i możecie ocenić w komentarzu, jak grałem Jessie. Ja później na końcu też powiem swoją ocenę, jak, jak oceniam swoją grę Jessie. No i widzicie, tu mam Jessie na dwudziestą piątą i pokazuję już wam mecze. Dobra, widzimy się za chwilę, bo idę znaleźć te mecze. Siemano. Dobra, jestem, widzowie. Ja będę pokazywał tylko mecze wygrane, no oczywiście, że tak. Żebyście widzieli, jak grałem, no. Może bez głosu. Dobra, tutaj grałem z Nitą i powiem szczerze, je-, ber-, bardzo dobry to był kumpel. Pozdrawiam ciebie cieplutko, mordo. No, to jest random niby, nie? I ja z nim wbiłem chyba nawet dwudziestą piątą rangę. Serio, chłop był przekotem. Sami zobaczycie, jak grał. Ja wam nie będę nic mówił. Ogółem nie było tak łatwo wbić tą dwudziestą piątą. Wam wydaje się, że to jest łatwe, a serio, yy, już wam mówię, ile spędziłem na tym czasu, żeby wbić tą dwudziestą piątą. trzy godziny około lub cztery godziny. A miałem dwudziestą trzecią rangę, czyli jeszcze dwie rangi i dwudziesta piąta. Wydaje się łatwe, ale nie było takie łatwe. Widzowie, umówmy się tak. Każdy zostawia suba, łapeczkę w górę i udostępnia kolegom. Jak wy to zrobicie, jesteście super. I wbijamy tak piętnaście łapek i kolejny odcinek. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz hashtag dwudziesta piąta ranga. To przypnę ci serduszko, byczku. Więc serio, chciałbym wbić dziś trzydzieści subów. Mamy już dwadzieścia subów, więc bardzo ładnie nam idzie. I mam smutną wiadomość, nie będziemy nagrywać live'ów niestety, bo próbowałem, nie dało się. Bardziej na głównym kanale będę robił live'y, jak już. Dobra. Mm, tutaj wygrałem, tak? Wygrałem. Chyba, już nie pamiętam. Nie no, wygrałem, tak. Dobra, zobaczmy. Nie, ta Nita serio była przekozak. Możecie napisać w komentarzu, czy się cieszycie, że założyłem osobny kanał z Brawl Stars, czy wolaliście, woli, wolicie jednak ten kanał s-, główny i tam, żebym nagrywał sobie dwie gierki. Aha, bo tu jeszcze trzy drużyny. Okej. Nie, ale tak szczerze ocencie, jak gram Jessie. Nie, że dajecie dziesięć na dziesięć, bo na pewno tak nie jest. Nie może tak być, byczki. No i wygrano, no ładnie. Co? Aha, bo tu się jeszcze zrespił. Przypomniałem sobie, dobra. G G widzowie, ładnie, ładnie.
Możecie napisać w komentarzu, jaką postać mam wbić na dwudziestą piątą. Już mam cztery wbite, tak? Mam tak. Jessie, Bo, Ems i Shelly. Gdzie jest Szelka? Szelka, Szelka. Jest tu Szelka. Więc napiszcie w komentarzu, jaką postać mam wbić na dwudziestą piątą. Już macie tyle do napisania komentarzy, że wow. Dobra, pokazujemy kolejny meczek. Może ja wam pokażę ostatni mecz. I to będzie mecz, w którym ja już wbiłem dwudziestą piątą rangę. Tak? Mm, tu, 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 tu. E, gdzie ja tu jestem teraz? Bo tu grałem Leonem dzisiaj. Tu B. B nie, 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 nie. Dobra. I kap. Kurde, nie znajdę no. O! To jest... Dobra, pokażę wam jednak dwa mecze. Dwa mecze pokażę wam. Mówię wam szczerze, tryhardowałem w tych dwóch meczach tak porządnie. Nie dawałem żadnych forów, strzelałem, nie bawiłem się jak inni, że odbili na przykład od tych beczek, tak odbijałem niektórzy. I nienawidzę takich ludzi, serio. Powiem szczerze, że w naszym składzie moim zdaniem Szelka tutaj była najlepsza, serio. Bardzo ładnie grała. I zaraz sprawdzimy, ile w ogóle ci ludzie mieli pucharków. Bo na pewno byli... Był jakiś jeden chłop na pewno, który miał trzydzieści tysięcy, bo tak to odczuwałem. No ktoś musi być. I tutaj bardzo ładnie, bardzo ładnie tutaj Mortis. I z nim też grałem kilka meczy chyba. Tak mi się wydaje, chyba że nie. Ale tak mi się wydaje, że grałem z nim kilkanaście, nawet kilkanaście meczy chyba. I tutaj nam szybko poszło ogółem chyba. A nie, tutaj jeszcze nie. Myślałem, że szczelił tu. Bo ja już nie pamiętam, widzowie. Ja mam krótką pamięć, widzowie, więc wiecie. Dobra. Mega was proszę, serio, udostępnijcie ten kanał tym ludziom, którzy lubią Brawl Stars, czyli kolegom, którzy lubią Brawl Stars, udostępnijcie kanał. Mega dziękuję, serio. Dobra, widzowie, ja spróbuję jeszcze ogarnąć to, żebyśmy tutaj robili live na tym kanale, bo serio bym chciał mega. No ale czy się uda, to ja nie wiem, no. Tutaj się nagrywa, dobra, nagrywa. Już myślałem, że się nie nagrywa nic. Ale nagrywa, nagrywa na szczęście i dobrze. Dobra, może sobie pomińmy to troszeczkę. Troszeczkę sobie pomińmy, chociaż... O, i tu było jeden jeden i właśnie wtedy dostałem rage'a i rzuciłem swoją nerką. Wiecie, taka saszetka, gdzie można schować rzeczy, nie wiem.
No i serio, rzuciłem ją i się wkurzyłem tu. Ale później strzeliliśmy bramkę, no i pięknie wygraliśmy. I teraz wam pokażę ostatni mecz, w którym wbiłem właśnie dwudziestą piątą rangę. Mega się cieszyłem, aż się walnąłem o okno. Bo miałem otwarte i nie wiedziałem, że mam otwarte i tak wstaję i walnąłem plecami. Mega bolało, ale warto było. Bardzo fajnie, serio. Gdzie jest ten mecz ostatni? To jest ten. Nie, to jest ten. To jest ten. I tu serio przeciwnicy byli dobrzy. No widać po prostu. Tara, przekozak. Yy, Buzz, super, Mortis też. Wydaje się super połączenie. U nas też było dobre, mogę powiedzieć szczerze, ale coś im jednak nie poszło. No przeważali, no powiem szczerze. No i tutaj powinna być bramka, a chyba nie było. Nie, była, była. I tu się wkurzyłem, fuj. Jest, przepraszam, no wkurzyłem się. No bardzo się wkurzyłem, no mogę powiedzieć. Rage'y były. Musicie sami to zrobić, żeby doświadczyć to. No bo rage są, no. No nie da się ukryć, no. A ja nie wiem, jak ludzie wbijają trzydzieści piąte rangi, bo to jest serio chore. No ja nie wiem, jak można wbić taką trzydziestą piątą. Nie wyobrażam sobie wbić taką rangę w ogóle. Boję się, że stracę teraz pucharki i będę na minus siedemset pięćdziesiąt i dlatego nie gram już tą Jessie. I dlatego nie gram. Chyba że może wbiję tą trzydziestą rangę, ale jak będzie sto subów. Jak będzie sto subów na tym kanale, wbijam. Jeszcze napiszecie, jaką mam wbić postać na trzydziestą rangą. Jeszcze nie teraz. Jak będzie sto subów, to napiszcie. Ale to już będzie mega trudne. No nie wyobrażam sobie wbić taką rangę, no serio. I tutaj gol był. I mega się cieszyłem, bo ładny gol. No widzicie to? To było piękne. Aż to muszę cofnąć. Znaczy, nie mogę cofnąć. Ale widzieliście tą bramkę, nie? To było ładne. Dobra widzowie, to jest króciutki odcinek. Chyba... Nie, osiem minut. To w sumie nie tak krótko. Dobra, my sobie jeszcze zagramy może Jessie, kurde. Kusi, kusi, żeby zagrać. Dobra, zagram. Niech będzie. Zagram Jessie. Najwyżej będę na minus siedemset pięćdziesiąt. No trudno, ale na odcinku trzeba zagrać, no. Ale się pocę widzowie teraz. Ale tu są ludzie dobrzy już. Mówię wam serio. Już tacy spoceni tu są ludzie. No i strzeli. Nie strzelił. Dobrze. Czy my to wygramy właśnie, widzowie? Byłoby super na odcinku wygrać. Na dwudziestej piątej randze. Jest trudno bardzo. Oj, oj, oj. Ale jest trudno, widzowie.
No i strzelą bramę. Chyba. Chyba, że nie. Dobrze. Ej, kurde, no. Niepotrzebnie gram tą Jessie. Kurde, zbyt. Niepotrzebnie w ogóle. Przewalę mecz, kurde. Ale dobra, no. Na odcinku trzeba robić coś, a nie takie nudy będą. Że gram na przykład jakąś piątą rangą, no kurwa. Co się dzieje? Nie chcę tego przegrać, no bo minus siedemset, kurde, dobra. Tryharduję. Teraz sto procent gram. Czy ty mi możesz pomóc, chłopie? Czy ty byś mi pomógł? Co ten dżin odwala? Nie wiem, nie będę komentował po prostu, serio. Nie wiem, co oni odwalają, ale ja wiem, że najgorzej gram, to widać nawet. Ale chodzi o to, że ten dżin to ja nie wiem, co odwala. Bo to jest, to nie jest dwudziesta piąta ranga, prawda? No to jest niemożliwe, że to jest dwudziesta piąta. Jak to jest dwudziesta piąta ranga, idę spać. No nie wiem, to nie jest dwudziesta piąta. No a na pewno Mortis nie ma. No nie mamy szans, mają dobry team w kij. No to coś, minus siedemset pięćdziesiąt. Znaczy na minusie będę. Nie będę miał po prostu siedemset pięćdziesiąt, tyle. Nie, ten dżin to jest jakiś zwolony. Nie mogę na to patrzeć. Widzowie, zostawcie tą łapkę. No przejebałem, no. Będę. Nie, sorry widzowie, że przeklinam, ale jestem wkurzony, no. Ile? No jak oni mieli? Oni nie mieli siedemset pięćdziesiąt. Co jest? O co? dwadzieścia sześć tysięcy chłop miał, nie wierzę w to. No, na pewno. I ile to miał? Co to jest? Widzowie! O co tu chodzi? Czemu mi dobiera chłopa, który ma trzydzieści siedem tysięcy? trzydzieści cztery, super! No. Nie, dobra. Ten odcinek się nazwie najgorszy odcinek, po prostu. Co to jest? Ja mam dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa tysiące, a mi dobiera typów, co mają trzydzieści koła. Ja pierdzielę. Pomocy. Zagram jeszcze jeden mecz. Odcinek będzie dziś dłuższy trochę. Nie, to jest zepsute jakieś. Dobra. Widzowie, jakie to jest chamskie w ogóle. Jaki tu jest system dobierania w ogóle? Co to kurwa jest? Pawełek dostał rage'a na odcinku, super. No i dobrze, że miał gadżet, bo już myślałem, że nie ma. Tak za, za wolno to dawał. Tak mówię, już nie ma gadżetu, gol. A jednak miał. A ta Piper myślałem, że będzie do dupy, a jest dobra na razie. Kurde. Dobrze, Mortis, pięknie. Mortis super.
Jest gol. Uff, super. Czy odrobimy te siedemset pięćdziesiąt? Mam nadzieję, że tak, bo chcę. Bo to brzydko wygląda, jak jest na minusie. No widzowie, serio. Kurde, ja tryharduję już tak porządnie. To nie jest tak, że ja pod, że ja udaję coś grać. Ja tu gram na poważnie już. Dobra, ja już tu gram tak sto procent, widzowie. Full tryhard. Spocony Maciuś, jak to mówią ludzie. O kurde. Nie trafiłem nic. Nic nie dostał, kurde. Jeszcze minutę musimy utrzymać wynik. Ej, ale chyba utrzymamy, nie wiem. Będzie trudno, to na pewno. Okej. Czy uda mi się... Uda się mu? Uda się mu? Uda się. Dobra, uda się, sto procent. Tam jest tylko Piper, która, no wiedziałem. Super. No widzowie, dłuższy odcinek, ale jak chcecie dłuższy odcinek, to wiecie, co robić. Nie będę wam nic mówił, bo wiecie, co robić. Odrobiliśmy, jestem zadowolony, widzowie. To by było na tyle. I co? Trzymajcie się, nara, widzimy się już jutro lub dzisiaj. Siemano.